Marcin Kowalski, 34 lata, stał w rogu luksusowego hotelu Marriott w centrum Warszawy. Jego dłonie drżały lekko, gdy trzymał szklankę taniego piwa. Zapach drogich perfum i świeżych kwiatów wypełniał powietrze, a kryształowe żyrandole rzucały złociste refleksy na marmurową podłogę. Jego czarny garnitur z sieciówki wyglądał żałośnie obok eleganckich strojów byłych kolegów z klasy. Wspomnienia sprzed 15 lat wracały falami. Wtedy był gwiazdą szkoły, kapitanem drużyny piłkarskiej, tym, którego wszyscy szanowali. Teraz pracował jako główny księgowy w małej firmie budowlanej, wychowując samotnie ośmioletniego Kubę, po tym jak Beata zostawiła ich dla bogatego prawnika. Marcin, to naprawdę ty? Zimny śmiech przebił się przez hałas rozmów. Beata, jego była żona, podeszła do niego w towarzystwie swojego nowego męża. Diamentowe kolczyki błyszczały przy jej uszach, a jej wzrok był pełen politowania.
Pleasure to finally meet you.
The pleasure is all mine. Thank you for the invitation.
Myślałam, że może nie przyjdziesz. Wiem, jak ciężko ci teraz finansowo.
I hope you are enjoying the evening.
Yes, it's quite lovely.
Marcin poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Wokół nich zrobiło się cicho. Kilka osób odwróciło głowy, słysząc szydercze tony w jej głosie.
That guy.
W tym momencie przez główne wejście do sali weszła kobieta w bordowej sukni wieczorowej. Wysoka, pewna siebie, z włosami upiętymi w elegancki kok. Wszyscy goście odwrócili się, żeby na nią spojrzeć. Co Aleksandra Nowak, multimilionerka i jego szefowa, robiła na zjeździe jego klasy? Marcin czuł, jak jego świat zaczyna się walić. Beata kontynuowała swój monolog.
Into saying it with Patreon.
Głos miała coraz głośniejszy, jakby chciała, żeby wszyscy usłyszeli.
And now we all see the truth behind the grand facade of success, don't we?
Pamiętacie, jaki Marcin był ambitny w liceum?
You actually thought you'd be a great businessman?
Mówił, że zostanie wielkim biznesmenem.
How utterly charming and frankly pathetic.
A teraz?
So tell me, where is your empire?
Zaśmiała się melodyjnie. Ledwie starcza mu na czynsz za tę małą kawalerkę na Pradze. Jeśli czujesz, że twoje życie toczy się w złym kierunku, zostań z nami do końca tej historii. To, co wydarzy się za chwilę, może zmienić wszystko. Co myślisz o drugim szansach? Marcin pamiętał dokładnie dzień, kiedy Beata się wyprowadziła. Było to 3 lata temu, w środę, 15 października. Kuba siedział przy stole, odrabiając pracę domową z matematyki, gdy jego mama weszła do pokoju z dwiema walizkami. Tata wszystko ci wytłumaczy, powiedziała, nie patrząc na syna. Mieszkam teraz u cioci Ewy. Kłamała. Już wtedy spotykała się z Robertem Krajewskim, właścicielem sieci aptek. Marcin dowiedział się o tym dopiero miesiąc później, gdy znalazł w jej telefonie, który zapomniała, setki wiadomości.
Od tamtej pory każdy dzień był walką. Wstawał o 6:00, przygotowywał śniadanie dla Kuby, odprowadzał go do szkoły podstawowej numer 34 na ulicy Targowej, a potem jechał tramwajem do biura na Mokotowie. Wieczorami pomagał synowi w lekcjach, przygotowywał obiad z makaronu lub ziemniaków. Tego, na co było ich stać.
I am capable. I deserve a second chance.
Czasami drugie szanse przychodzą w najmniej oczekiwanym momencie, powtarzał sobie codziennie rano, patrząc w lustro w ich małej łazience.
Today is my day. Your hopes were always ridiculous, weren't they?
Ale dziś, słuchając szyderstw Beaty,
And you?
You always were just empty words.
ta mantra wydawała się pustymi słowami.
Oh, look at you in that suit.
Słyszałam, że pracujesz dla tej firmy budowlanej Nowak Construction, kontynuowała jego była żona.
Who are you kidding? We all know you're just a glorified janitor at that company.
Pewnie jako zwykły robotnik lub sprzątacz?
Yes. I am the chief accountant, and I am proud of the work I do.
Jestem głównym księgowym, powiedział cicho Marcin, czując, jak policzki mu płoną.
Bravo, chief accountant.
Ach, główny księgowy.
Such a grand title for such a tiny, tiny operation.
Beata klasnęła w dłonie teatralnie. W firmie, która ma może
Thank you.
Size isn't everything.
10 pracowników.
You own a small construction company.
Robert ma 200 aptek w całej Polsce.
Robert owns 200 pharmacies across Poland.
Różnica jest ogromna. Starzy znajomi z klasy stali w kręgu.
That's the difference.
Jedni patrzyli z politowaniem, inni z zawstydzeniem. Marcin przypomniał sobie swoje marzenia z czasów licealnych. Chciał studiować biznes, otworzyć własną firmę, podróżować po świecie. Zamiast tego zostały mu rachunki, które ledwo udawało mu się opłacać, i syn, który pytał, dlaczego inni dzieci mają lepsze zabawki. Czasami drugie szanse przychodzą w najmniej oczekiwanym momencie, szepnął do siebie, ale tym razem zabrzmiało to jak modlitwa. W oddali zauważył kobietę w bordowej sukni, która powoli zbliżała się w ich stronę.
I know you.
I know you.
Jej twarz wydawała mu się znajoma, ale w tym luksusowym otoczeniu nie mógł jej rozpoznać. Czy to możliwe, żeby... Aleksandra Nowak zatrzymała się 3 metry od ich grupy.
You are my boss?
Marcin poczuł, jak serce bije mu szybciej. To naprawdę była jego szefowa. Kobieta, która zbudowała firmę budowlaną od zera i teraz była jedną z najbogatszych przedsiębiorczyń w Warszawie. Miała 36 lat, ale wyglądała na młodszą. Jej ciemne włosy błyszczały w świetle żyrandoli, a bordowa suknia od Valentino podkreślała jej sylwetkę. Diamentowa bransoletka na jej nadgarstku kosztowała prawdopodobnie więcej niż Marcin zarabiał przez
I didn't think I'd see you here.
I missed this.
pół roku. Marcin?
It's so good to see you too.
Jej głos był ciepły, zupełnie inny niż surowy ton, którym zwracała się do niego w biurze. Nie spodziewałam się cię tutaj zobaczyć. Beata i jej mąż patrzyli z zaskoczeniem. Pozostali goście również zwrócili uwagę na sytuację. Wszyscy w Warszawie wiedzieli, kim była Aleksandra Nowak. Pani dyrektor?
I'm sorry I have to ask. Were you at North High?
Marcin wyprostował się, czując, jak adrenalina zalewa jego ciało.
Yes, I was. Who are you?
Czy pani kończyła liceum numer 12 na Żoliborzu?
To eyebrow me.
Aleksandra uśmiechnęła się.
Sam.
Pierwszy raz, odkąd ją poznał, Marcin widział ją uśmiechniętą prawdziwie.
I'm dead.
Tak, ale o 2 klasy wyżej.
Hop about
Pamiętam cię z występów teatralnych. Grałeś Hamleta w szkolnym przedstawieniu. Byłeś znakomity.
Cisza, która zapadła wokół nich, była gęsta jak syrop. Beata wpatrywała się w Aleksandrę z niedowierzaniem,
You look so familiar, but I can't quite place you.
We were in school together, but I was a couple classes ahead.
podczas gdy pozostali goście szeptali między sobą: nie wiedziałem, że pani była w tej szkole.
I haven't mentioned it much before tonight.
Marcin czuł, jak jego głos brzmi niepewnie.
You were always so exceptional. Sweet.
Rzadko mówię o przeszłości, ale dobrze cię pamiętam, Marcin. Zawsze byłeś wyjątkowy.
Do you two know each other?
W jej oczach było coś, czego Marcin nie potrafił zinterpretować.
Why do you ask?
Czułość, zainteresowanie, a może po prostu grzeczność? Beata nie mogła dłużej milczeć.
My company is not just merely present here.
Czy wy się znacie? Aleksandra odwróciła się w jej stronę z chłodnym uśmiechem.
I stand here to declare Character One the chief accountant of this firm, a man I trust completely.
Marcin jest jednym z moich najważniejszych pracowników,
He is one of our most invaluable assets.
Thank you, I am honored.
główny księgowy mojej firmy, człowiek, któremu ufam bezgranicznie. Marcin poczuł, jak ziemia usuwa mu się spod nóg. Najważniejszych pracowników?
Was that for me?
Bezgraniczne zaufanie?
Acknowledgement. It felt personal, not just business.
W biurze rzadko ze sobą rozmawiali, ich kontakt ograniczał się do służbowych spraw.
I don't understand. I heard about your new project.
Właściwie, kontynuowała Aleksandra, patrząc prosto na niego, chciałam z tobą porozmawiać o nowym
How are things with Cuba after your last conversation?
You know about that?
projekcie. Rozmawiałaś już o tym z twoim synem, Kubą?
You know, I was talking to Kuba at the office the other day, and he was telling me about his passion for mathematics.
To wspaniały chłopiec. Ostatnio, gdy przychodził do biura po ciebie, rozmawialiśmy o jego pasji do matematyki.
I spoke with Kuba. I offered him a summer internship.
Pani rozmawiała z Kubą?
You spoke with Kuba? The finance department internship?
Marcin nie mógł ukryć zaskoczenia.
Yes, he's the youngest practitioner in company history.
Oczywiście. Zaproponowałam mu, żeby w wakacje przyszedł na praktykę do działu finansów. Jako najmłodszy praktykant w historii firmy. Beata wyglądała, jakby ktoś wylał na nią wiadro zimnej wody. Robert, jej mąż, nerwowo poprawiał krawat. Czasami drugie szanse przychodzą w najmniej oczekiwanym momencie, pomyślał Marcin, patrząc na Aleksandrę.
Let's go out onto the terrace. We can talk more privately there.
Może porozmawiamy w spokojniejszym miejscu, zaproponowała, wskazując na taras hotelowy.
You are not talking to her. Not ever again!
Don't you dare tell me what I can do.
Ale zanim Marcin zdążył odpowiedzieć, Beata zrobiła krok do przodu.
Move.
Czy ja mogę zadać pytanie?
So how much money do you actually make? Hi.
Aleksandra spojrzała na nią łagodnie.
Silence.
Naturalnie. Ile on tak naprawdę zarabia? Pytanie zawisło w powietrzu jak siekiera. Aleksandra uniosła brwi, jej uśmiech stał się lodowaty. Wszyscy goście zatrzymali się w bezruchu, jakby ktoś nacisnął przycisk pauzy.
I truly don't believe that's an appropriate question to ask right now.
Nawet muzyka w tle zdawała się cichsza. To bardzo osobiste pytanie, się
I truly need to know your salary details.
But I can't.
odpowiedziała powoli, ale jeśli naprawdę chcesz wiedzieć...
Not yet.
Marcin poczuł, jak jego żołądek ściska się w węzeł. Zarabiał 4800 złotych miesięcznie, przyzwoitą pensję, ale daleko od bogactwa.
Jesus.
Wiedział, że za chwilę Beata znów będzie się z niego śmiać.
Don't worry about it. It doesn't matter what they think.
Marcin, Aleksandra odwróciła się do niego. Jej głos był dziwnie miękki.
What about our last month's conversation regarding taking greater responsibility for international projects?
Czy nie mówiłeś mi w zeszłym miesiącu, że chciałbyś wziąć większą odpowiedzialność za międzynarodowe projekty?
I've given it considerable thought. I'm ready to move forward. I'm not sure about the international projects right now.
Tak, ale...
I że twój syn marzy o studiach w Anglii?
He's applied to schools in England. It's a priority.
Marcin przytaknął, nie rozumiejąc, do czego zmierza. Zostań z nami, to co usłyszysz za chwilę zmieni wszystko, co myślisz o sprawiedliwości i drugim szansach. Właściwie Aleksandra sięgnęła do swojej małej torebki i wyciągnęła telefon. Dzwoniłam dziś rano do mojego prawnika.
This role offers a significant financial package, comprehensive benefits, and a path for rapid advancement.
Chcemy zaoferować ci stanowisko dyrektora finansowego z pensją 25 tysięcy miesięcznie plus bonusy.
That's incredibly generous. I'd love to accept.
I oczywiście pełne ubezpieczenie zdrowotne dla ciebie i Kuby.
You and Kuba are fully covered forever.
Cisza była tak głęboka, że słychać było tykanie zegara na ścianie. Co?
Oh my God!
Marcin poczuł, jak nogi się pod nim uginają.
This is unbelievable!
Ale to nie wszystko. Firma pokryje również koszty studiów Kuby, gdy będzie gotowy.
I will pay for your education at Cambridge, Oxford, or Harvard, wherever you choose.
Cambridge, Oxford, Harvard, gdzie tylko zechce.
Oh my God!
Beata wyglądała, jakby miała dostać ataku serca. Jej twarz była biała jak ściana, a oczy szeroko otwarte. Dlaczego? Marcin ledwo zdołał wykrztusić pytanie. Aleksandra podeszła bliżej, tak blisko, że poczuł zapach jej perfum.
I needed you to know everything I did was for us.
Coś kosztownego i subtelnego.
7 years ago.
7 years ago, your CV.
Pamiętasz ten dzień 7 lat temu, gdy składałeś CV w mojej firmie?
You were exceptional, even then.
Byłeś wtedy żonaty, szczęśliwy, ale już wtedy wiedziałam,
You remember.
7 years ago, I met a man, honest, hardworking, a true friend.
że jesteś wyjątkowy. Twoją pracowitość, twoją uczciwość, sposób, w jaki traktujesz ludzi.
Sir, I promise I'm the right person for this job. I just need a chance.
Flashback. Marcin siedział w małym biurze Aleksandry na pierwszym piętrze budynku na Mokotowie.
No zastal ljudi
Była wtedy młodszą kobietą, dopiero zaczynała rozwijać firmę. On był zdesperowany, właśnie stracił pracę w korporacji. Beata była w ciąży, potrzebowali każdego grosza.
I watched his world crumble around him until he was left with nothing but his child.
Obserwowałam cię przez te lata, kontynuowała Aleksandra. Widziałam, jak twój świat się rozpadł, jak zostałeś sam z dzieckiem, ale widziałam też, jak się nie poddałeś, jak każdego ranka wstawałeś i walczyłeś dalej.
Your dedication has always been so impressive to watch. Thank you. I really appreciate you saying that.
Jej dłoń dotknęła lekko jego ramienia.
Don't forget your mantra, my love.
Czasami drugie szanse przychodzą w najmniej oczekiwanym momencie, powiedziała cicho, powtarzając słowa, które on szeptał do siebie każdego dnia.
Second chances. It's not too late. Sometimes finding the courage to accept a second chance is the bravest thing we can do.
Czasami trzeba tylko odwagi, żeby je przyjąć.
You deserve that happiness.
Jak pani?
You heard that?
Marcin stał oszołomiony.
My mantra.
Mówiłeś to sobie pod nosem, gdy myślałeś, że nikt nie słucha.
I'm receiving it.
W windzie, w biurze podczas trudnych
I know you said those mantras to yourself.
I heard you in the elevator.
dni.
Huh?
No, that's impossible.
Beata odezwała się drżącym głosem.
You're lying. That couldn't be me.
To niemożliwe.
I understand why you're saying these things.
Marcin to zwykły.
He's the man of greatest integrity I've ever met.
Marcin to człowiek o największej integralności, jakiego znam, przerwała jej Aleksandra. Podczas gdy inni martwią się o swój wygląd, on myśli o przyszłości swojego dziecka. Podczas gdy inni szukają skrótów, on ciężko pracuje.
The decision belongs to you.
To rzadkość w dzisiejszych czasach.
Stay or take the alternative path.
Spojrzała na Marcina. Ale decyzja należy do ciebie. Możesz zostać, gdzie jesteś, albo... Albo? Czasami drugie szanse przychodzą w najmniej oczekiwanym momencie, ale czasami wymagają największej odwagi w życiu.
Sorry, I have to take
W tym momencie rozległ się dzwonek jej telefonu.
It's my assistant.
Spojrzała na ekran. To mój asystent.
I'm sorry, my assistant?
Muszę odebrać.
10 minutes. Just think.
Marcin, jeśli chcesz porozmawiać, będę na tarasie przez następne 10 minut.
The choice is yours.
To twoja decyzja. Odeszła, zostawiając go sam na sam z wyborem, który mógł zmienić wszystko. Marcin stał w miejscu, patrząc na oddalającą się sylwetkę Aleksandry. Goście wokół niego szeptali między sobą, niektórzy patrzyli na niego z nowo odkrytym szacunkiem, inni z ciekawością.
Stay! Stop!
Ale jedyne, co widział, to twarz Beaty.
Stop! Please.
Najpierw zszokowana, potem pełna wściekłości.
And that, everyone, was just a joke.
To jakiś żart, powiedziała głośno, tak głośno, że kilkanaście osób odwróciło się w ich stronę.
Just a funny little moment. Don't worry, we're all good. Seriously, it's fine.
Ona kłamie. Marcin nigdy nie zarabiał więcej niż 5000.
Also,
Ja płaciłam większość rachunków, gdy byliśmy małżeństwem.
I understand what you're saying, and it's a valid point.
To było kłamstwo.
Thank you. That means a lot to me.
Marcin płacił wszystkie rachunki, podczas gdy Beata wydawała pieniądze na kosmetyki i ubrania.
We see things differently, but with respect. Exactly. That's the key.
Ale nie chciał się kłócić, nie tutaj.
We were married. Everyone knows this.
Beata, proszę, zaczął cicho.
I am his wife. You are nothing to him.
Nie. Nie pozwolę, żeby ta kobieta wmówiła wszystkim, że byłam żoną jakiegoś ważnego biznesmena.
Everyone knows the truth. I left character one because he couldn't provide future security, and I deserve that.
Każdy tu wie prawdę.
I won't apologize for demanding a better future.
Zostawiłam cię, bo nie byłeś w stanie zapewnić nam przyszłości.
When will you learn, Marcus? No matter how you try, this is who you are.
Jej głos niósł się po całej sali.
Stop lying to yourself and to everyone else in this room.
Marcin czuł, jak wszystkie oczy zwracają się na niego.
Do you remember when you begged me to stay?
Niektóre pełne współczucia, inne ciekawości, jeszcze inne szydertwa.
Pleading on your knees?
I remember it all, and it changes nothing.
Pamiętasz, jak żebrałeś, żebym została? Kontynuowała Beata. Jak płakałeś, mówiąc, że zrobisz wszystko, żeby mnie zatrzymać? A co zrobiłeś? Nic. Dalej tkwisz w tej samej pracy, w tym samym mieszkaniu, z tym samym żałosnym życiem. Robert próbował ją zatrzymać, ciągnąc za rękaw, ale ona się wyrwała.
He's using you. Look at him.
Ta kobieta cię wykorzystuje. Myślisz, że bogata przedsiębiorczyni będzie się zadawać z kimś takim jak ty?
Stop it. This is impossible.
To niemożliwe. Słowa raniły bardziej, niż Marcin się spodziewał. Dlaczego? Dlaczego Aleksandra mu to zaproponowała? Co było tego powodem? Może Beata miała rację? Może to był jakiś żart, gra, sposób na upokorzenie go jeszcze bardziej. Wspomnienie. 3 lata temu, ostatnia kłótnia z Beatą.
I'm sick of this. I deserve better.
Krzyczała, że jest zmęczona biedą, że zasługuje na lepsze życie.
Please.
Marcin klęczał w ich małym mieszkaniu, błagając ją, żeby dała mu jeszcze jedną szansę.
Just one more chance. For him.
Kuba płakał w swoim pokoju. Czasami drugie szanse przychodzą w najmniej oczekiwanym momencie, szeptał do siebie wtedy po raz pierwszy, gdy została sama we trójkę.
Second chances are real. They are real.
Teraz te słowa wydawały się ironiczne.
Think you deserve happiness after what you did? Please, stop. I'm sorry. Sorry is a thing, you're poison.
Wiesz co? Beata podeszła jeszcze bliżej.
Go to her.
Pójdź do niej.
Ask her.
Pójdź i sprawdź, czy naprawdę mówi serio.
See if she loves you as you are.
A gdy cię odrzuci, gdy zorientuje się, kim naprawdę jesteś, wtedy może wreszcie zrozumiesz, że ja miałam rację.
I bet you she runs.
Marcin spojrzał w kierunku tarasu. Przez szklane drzwi widział sylwetkę Aleksandry, stojącej przy balustradzie, rozmawiającej przez telefon.
Wyglądała na tak pewną siebie, tak nieosiągalną, jak gwiazda filmowa czy księżniczka z bajki. A on był zwykłym mężczyzną w tanim garniturze, z rękami poplamionymi tuszem od wypełniania dokumentów, z sercem złamanym przez kobietę, która go teraz publicznie upokarzała.
Keep it together. Just one last try.
Czasami drugie szanse przychodzą w najmniej oczekiwanym momencie, powtórzył w myślach, ale tym razem brzmiało to jak ostatnia deska ratunku.
Focus. Focus. Don't fail. Now.
Beata miała rację w jednej rzeczy. Musiał sprawdzić, czy Aleksandra mówiła serio. Musiał się dowiedzieć, czy to wszystko nie było okrutnym żartem. Ale gdy robił krok w stronę tarasu, jego telefon
Daddy, where are you?
Mama says it's time to come home.
zadzwonił. Na ekranie wyświetliło się zdjęcie Kuby.
Dad, are you back?
Tato?
I need help with my math.
Głos jego syna brzmiał niepewnie.
Just getting in, son. Don't worry, I'll help you with it tomorrow first thing.
Wróciłeś już z tej imprezy? Pomożesz mi jutro z matematyką? W tym momencie Marcin zrozumiał coś ważnego. Bez względu na to, czy propozycja Aleksandry była prawdziwa, czy nie, miał już wszystko, czego naprawdę potrzebował. Ale czy to wystarczy, żeby odrzucić szansę na lepsze życie dla nich obojga? Marcin podszedł powoli do szklanych drzwi prowadzących na taras. Aleksandra stała tyłem do niego, nadal rozmawiając przez telefon.
I just need more time.
Światła Warszawy rozciągały się pod nimi. Miliony okien, w których płonęło światło, miliony historii, które toczyły się równolegle do jego własnej.
All right, I'll confirm Monday then. Bye-bye.
Tak, rozumiem. Przełóż spotkanie na poniedziałek, mówiła do słuchawki. Gdy usłyszała jego kroki, odwróciła się i uśmiechnęła lekko. Muszę kończyć. Porozmawiamy jutro. Schowała telefon do torebki i spojrzała na niego z czymś, co wyglądało jak prawdziwe zainteresowanie.
Why are you offering me this when we barely speak at work?
There's something I need you to know.
Przyszedłeś. Musiałem zapytać. Dlaczego? Marcin stanął obok niej przy balustradzie.
I need to tell you something.
What is it?
Dlaczego mi to oferujesz?
What is it?
Ledwo ze sobą rozmawiamy w pracy.
I've observed hundreds of people over the years, currently over 7 years.
Aleksandra milczała przez chwilę, patrząc na miasto pod nimi.
Currently, the and companies and employees.
Moja firma ma teraz 847 pracowników, powiedziała w końcu.
Some take the office supplies, some take liberties with the clock, and then there are people like you, exceptionally rare and undeniably extraordinary.
W ciągu ostatnich 7 lat widziałam setki ludzi. Niektórzy kradną długopisy, inni spóźniają się do pracy, a potem są tacy jak ty.
Do you remember discovering the books error 2 years ago that would have cost millions?
Odwróciła się do niego.
Yes, I remember.
Pamiętasz ten dzień 2 lata temu, gdy odkrył błąd w księgach?
It was a critical moment. Yes, that was just part of the usual workflow.
Błąd, który kosztowałby nas miliony złotych? Marcin przytaknął.
Pretty standard situation, actually. Nothing out of the ordinary for the role.
To był zwykły dzień pracy. Po prostu wykonywał swoje obowiązki.
I know I made a mistake, and I wanted you to hear it directly from me.
Mogłeś przemilczeć ten błąd, zrzucić winę na kogoś innego, ale przyszedłeś prosto do mnie.
Coming to me first took courage. I respect you for that. You worked days and nights without extra pay.
Przyznałeś się, że to częściowo twoja wina
That's
Fair share.
i pracowałeś
character.
No, it's just my job.
całe dni i noce, żeby to naprawić,
No, it was your character.
Thank you.
bez dopłaty. To była moja praca.
It wasn't just your job performance, it was you, your character, and I've watched you grow into this remarkable person over all these years.
No. Nie. Jej głos był stanowczy. To był charakter. I właśnie dlatego przez te wszystkie lata obserwowałam cię. Widziałam, jak traktujesz sprzątaczki, zawsze z szacunkiem. Jak pomagasz młodszym pracownikom, jak nigdy nie narzekasz, nawet gdy inni się skarżą.
Marcin czuł, jak jego serce bije szybciej. Ale głównie, kontynuowała, widziałam, jak kochasz swojego syna.
E pare che ne Grace. There's something I
Każdego wieczoru, gdy myślałeś, że nikt nie patrzy, prosiłeś szefa o przesunięcie spotkania, żeby zdążyć po Kubę do szkoły. Rezygnowałeś z nadgodzin, żeby z nim pobyć.
I believe this role represents a significant career advancement.
To jest rzadkość.
That's what I gathered from the proposal.
I appreciate you making the time.
Podeszła bliżej. Czasami drugie szanse przychodzą w najmniej oczekiwanym momencie, ale
It's my pleasure. Your experience speaks for
I needed to
czasami my musimy je komuś dać.
Just a moment.
W jej oczach było coś więcej niż szacunek zawodowy.
Just a moment. I need you to understand.
Coś, co sprawiało, że Marcin czuł, jak jego świat się zmienia. Aleksandra, ja. Zaczął, ale przerwała mu, kładąc palec na jego wargach. Są jeszcze dwie rzeczy, których nie wiesz.
The error 2 years ago wasn't an accident.
Jakie? Po pierwsze, ten błąd sprzed 2 lat?
It was a test. A test?
To nie był przypadek, to był test. Chciałam zobaczyć, jak zareagujesz. Większość ludzi próbowałaby to zatuszować. Marcin poczuł, jak opadają mu ramiona. Test?
I saw you too.
Po drugie, jej głos był teraz bardzo cichy.
I always did.
Przez te wszystkie lata, gdy cię obserwowałam, ty też mnie obserwowałeś. Myślałeś, że tego nie widziałam, ale widziałam. To spojrzenie, gdy myślałeś, że nie patrzę. To nie był szacunek do szefowej, to było coś więcej. Marcin poczuł, jak jego policzki płoną. To prawda. Od lat czuł coś do Aleksandry, jej inteligencję, siłę, sposób, w jaki traktowała ludzi. Ale nigdy nie odważyłby się.
I told you, this is impossible.
To nieważne, powiedział szybko.
Don't make it harder.
You have everything.
Jestem zwykłym księgowym, a ty?
I have nothing but this.
That's where you're wrong.
A ja jestem kobietą, która przez 10 lat budowała firmę zamiast życie.
Everything is what matters.
Która ma pieniądze, sukces, szacunek, ale wraca wieczorami do pustego apartamentu i zastanawia się, czy to wszystko ma sens.
We deserve this.
Jej dłoń dotknęła jego policzka.
<laughs> I can't believe it.
Czasami drugie szanse przychodzą w najmniej oczekiwanym momencie.
Together?
Dla nas obojga.
Together.
Marcin nie mógł uwierzyć w to, co słyszy. Czy ty mówisz, że... Mówię, że chcę spróbować. Z tobą, z Kubą, z nami. Gdy się całowali, światła miasta błyszczały wokół nich jak fajerwerki. 3 lata później Kuba Kowalski, teraz 11-letni, siedział przy dużym mahoniowym biurku w domowym gabinecie ich nowego domu w Wilanowie. Rozwiązywał zadania z matematyki, które jego prywatny korepetytor, student z Uniwersytetu Warszawskiego, zostawił mu na weekend. Za oknem widać było starannie pielęgnowany ogród, a w oddali kort tenisowy, na którym Kuba uczył się grać 2 razy w tygodniu. Tato, możesz mi pomóc z tym równaniem? Zawołał. Marcin wszedł do pokoju, trzymając w ręku telefon. Na ekranie widać było powiadomienie o zakończeniu kolejnego udanego projektu. Jego firma Kowalski & Nowak Financial Solutions właśnie pomogła 3 międzynarodowym korporacjom zoptymalizować ich systemy księgowe.
W ciągu 3 lat od tamtego wieczoru w hotelu Marriott stał się jednym z najbardziej cenionych ekspertów finansowych w Polsce. Oczywiście, synku, usiadł obok Kuby.
Will Alexandra be at dinner tonight?
Chłopiec wyrósł i zmądrzał, ale wciąż był tym samym ciepłym, ciekawskim dzieckiem, które kochał nad życie. Czy mama Aleksandra będzie dziś na kolacji? Zapytał Kuba, rozwiązując równanie.
These Jenny.
Tak, wraca z Londynu o 18:00.
I remember these cookies from when we were kids.
Kuba od początku pokochał Aleksandrę.
This lesson, just like what Mom taught me.
Nie próbowała zastąpić mu matki.
Yes, I'm starting to understand. Just follow your dreams, I'll always be here for you.
Beata nadal widywała się z synem co drugi weekend, choć ich relacje były chłodne.
I always knew you had this potential. Just remember how much you love this.
Aleksandra była kimś zupełnie innym.
Thank you for believing. And don't forget, your favorite music helps you focus.
Starszą siostrą, mentorką, najlepszą przyjaciółką, która pomagała mu z lekcjami, rozmawiała o jego marzeniach i zawsze pamiętała o jego ulubionych ciasteczkach. O 19:30 cała rodzina siedziała przy stole w jadalni.
Keep studying hard, and we can all go together.
Aleksandra, wciąż piękna i elegancka, ale teraz uśmiechnięta w sposób, którego Marcin nigdy wcześniej u niej nie widział, opowiadała o swojej podróży biznesowej.
It's going to be amazing, Kuba.
W przyszłym roku otworzymy oddział w Paryżu, mówiła, krojąc kotleta schabowego, który Marcin przygotował według przepisu swojej mamy. A ty, Kuba, jeśli będziesz nadal tak dobrze się uczył, może pojedziemy tam wszyscy na wakacje. Naprawdę? Oczy chłopca błyszczały.
Do you ever think about that night at the hotel?
Naprawdę.
Every day.
Po kolacji, gdy Kuba oglądał bajkę w salonie, Marcin i Aleksandra siedzieli na tarasie ich domu, patrząc na gwiazdy.
It felt like the end of our world, but it was really just the beginning. As I remember them, closing
Trzymał ją za rękę, czując ten sam dreszcz, co zawsze, gdy ją dotykał. Pamiętasz tamten wieczór w hotelu?
Sometimes second chances come unexpectedly, but sometimes you need courage to give yourself one.
Zapytała cicho. Każdego dnia, odpowiedział. Myślałem wtedy, że to koniec świata. A ja myślałem, że to dopiero początek.
I've loved you for so long, but success meant nothing without you.
Marcin spojrzał na nią. Dlaczego naprawdę mi to zaproponowałaś?
And Kuba.
Prawdziwy powód. Aleksandra uśmiechnęła się. Czasami drugie szanse przychodzą w najmniej oczekiwanym momencie. Ale czasami. Czasami trzeba mieć odwagę, żeby je dać sobie samemu. Pocałowała go delikatnie. Zakochałam się w tobie już dawno temu, Marcin, ale dopiero tamtego wieczoru zrozumiałam, że bez ciebie i Kuby wszystkie moje sukcesy to tylko puste cyfry na koncie bankowym. W oddali, przez okno salonu widzieli Kubę śmiejącego się z bajki. Za 3 lata miał rozpocząć studia w Londynie, o których marzył. University College London już potwierdził jego miejsce na Wydziale Matematyki. Czasami drugie szanse przychodzą w najmniej oczekiwanym momencie, powiedział Marcin, przytulając żonę. Ale czasami trzeba tylko odwagi, żeby je przyjąć. Gwiazdy świeciły nad Warszawą, nad ich domem, nad życiem, które zbudowali razem, nie idealnym, ale prawdziwym, pełnym miłości i nadziei na jutro. Gdy tej nocy kładli się spać, Marcin po raz ostatni pomyślał o tamtym wieczorze w hotelu, gdy czuł się jak największy nieudacznik na świecie. Teraz wiedział, że czasami życie pisze najpiękniejsze historie akurat wtedy, gdy myślimy, że wszystko się skończyło.
A Beata nadal była żoną bogatego prawnika, nadal mieszkała w luksusie, ale gdy czasami mijali się na ulicy podczas odbierania Kuby, w jej oczach było coś, co wyglądało jak żal. Czasami drugie szanse przychodzą w najmniej oczekiwanym momencie, ale tylko dla tych, którzy mają odwagę je przyjąć. Jeśli ta historia cię poruszyła, kliknij Super Thanks i opowiedz nam w komentarzu, czy kiedykolwiek dostałeś drugą szansę, gdy najmniej się tego spodziewałeś. Twoja historia może zainspirować tysiące osób.